Otworzyliśmy naszą nową placówkę właśnie obok Miechowa w miejscowości Jaksice. Jest to w pełni nowoczesny, tak jak widzimy, obiekt, którym mamy już tutaj pełen serwis maszyn rolniczych. Do tego mamy dział sprzedaży części. W tym momencie mamy tutaj dwóch pracowników, którzy zajmują się sprzedażą części.
Dzisiejsza impreza jest połączeniem właśnie otwarcia oficjalnego tej nowej siedziby, jak również prezentacji nowości firmy John Deere na ten sezon. Co mam na myśli jako nowości? Przede wszystkim ciągniki najmniejsze serii 5E o mocach 55 do 75 koni, jak również całkowicie nowa seria ciągników 5M, ale już nie produkowanych w Niemczech, w Mannheim, tylko w Stanach Zjednoczonych w miejscowości Augusta. Przy okazji chcieliśmy przypomnieć naszym klientom gamę pras, które mamy do dyspozycji, jak również większych ciągników o mocach od 110 do 170 koni mechanicznych, czyli serię ciągników 6M.
Mam ciągnik w wersji 6125M. Kupiłem także z firmy Chempest agregat podorywkowy. Jestem zadowolony z usług, także współpraca układa się bardzo dobrze, zarówno z serwisem, jak i z działem sprzedaży. Na każdą potrzebę są. Zainteresował mnie ciągnik wersja 6 609 90 MC. No bo będę potrzebował w przyszłości taki mniejszy ciągnik do lżejszych prac polowych.
Posiadam ciągnik 6330 model Komforta. No w sumie jestem bardzo zadowolony z tego traktora. Przede wszystkim ciągnik ma bardzo duży uciąg. No także Korzystam w tej chwili, ma ciągnik zrobione 540 godzin, praktycznie żadnej awarii nie było, nic się nie psuje. Ja jestem osobiście bardzo zadowolony, czy serwis, czy coś przyjeżdża bardzo szybko i nawet kiedyś spotkałem serwis na drodze, przyjechali, pomogli mi wymienić filtr paliwa. Zainteresował mnie model ta piątka MK, gdyż jest to ciągnik taki mały i może w przyszłości będę taki potrzebował.
Cała impreza składała się z kilku stacji. Pierwsza to jest stacja z ciągnikami 5E. Są to ciągniki najmniejsze rolnicze z naszej oferty, z powodzeniem też sprzedawane do działu komunalnego, ciągniki o mocy od 55 do 75 koni. Następnym działem to był dział maszyn do zbioru zielonek. Pokazaliśmy, głównym tematem były prasy John Deere'a, ale oczywiście też zademonstrowaliśmy kosiarki z naszej oferty. Następna stacja dotyczyła serii ciągników kompaktowych. Były to trzy serie. Pierwsza ciągniki 5M z Augusty, z zakładów John Deere'a o mocy od 85 do 100 koni. Następnie ciągniki serii 6000 MC, RC do 110 koni i na zakończenie była seria ciągników 6M o mocach do 170 koni. Oprócz John Deere'a prezentowaliśmy różne maszyny naszych dostawców, takich firm jak firma Kverneland, Unia Group, Bednar, Strom, Merlo i Schaffer. Przy tej okazji też chcieliśmy Państwu zademonstrować nie tylko naszą ofertę maszynową, ale ofertę finansowania. Wiemy, że pozyskanie środków na zakupy jest tutaj bardzo ważnym czynnikiem, który pomaga w podejmowaniu decyzji zakupowych. Mamy przygotowaną bardzo ciekawą ofertę z John Deere Financial. Prezentujemy kredyty 3 razy 33% na zakup naszych maszyn, czy nawet 0% przy finansowaniu do 3 lat.